Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Roberta Lewandowskiego, który krytykuje Bayern Monachium za opieszałość w transferach. Tak, Robert Lewandowski krytykuje Bayern Monachium. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Robert Lewandowski krytykuje tak naprawdę Bayern Monachium za transfery. Mówi, że to są opieszałe transfery za późno. Praktycznie Bayern Monachium za późno zdecydował się na transfery. Mówi wprost, transfery były, były po prostu późno, tak? Transfery były późno. W to praktycznie powiedział Robert Lewandowski w, w wywiadzie zaraz po meczu Ligi Mistrzów, tak? Po meczu Ligi Mistrzów, gdzie Bayern Monachium spotkał się z Crveną Zvezdą. Oczywiście Robert Lewandowski wpisał się na listę strzelców, zdobył gola. No i tutaj Bayern zwyciężył trzy do zera, tak? W tym właśnie jedna bramka Roberta Lewandowskiego. No i Robert mówi w ten sposób, tak? W rozmowie z Romanem Kołtoniem z Polsatu Sport. Transfery były za późno jak na okienko transferowe, z drugiej jednak strony sezon jest długi, potrzeba czasu, żebyśmy zgrali się na boisku, żeby zaczęły funkcjonować automatyzmy, których właśnie w środę trochę zabrakło, ale w kolejnych meczach może już nie zabraknąć. Każdy mecz działa na naszą korzyść. Liczę, że nasza gra będzie szybsza, płynniejsza i jeszcze bardziej efektywna. Tak właśnie tutaj powiedział Robert Lewandowski w rozmowie z Romanem Kołtoniem, tak? Czyli mówi wprost, transfery były późno jak na okienko transferowe, co tak naprawdę powoduje, no, że piłkarze muszą się docierać, tak? No, jak to zabrzmi, docierać, po prostu muszą się dograć na boisku, a to wiadomo praktycznie, że to um, trwa, to po prostu zajmuje czas. No i te automatyzmy wiadomo, że po prostu one przychodzą praktycznie z czasem, a tu praktycznie Bayern rzucony jest na, w Ligę Mistrzów, tak, i z tymi nowymi piłkarzami. I tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi z punktu widzenia Roberta Lewandowskiego, czyli praktycznie wcześniej powinna Bayern dokonać tych transferów. No niektórzy mówią, że praktycznie Bayern Monachium dokonał tych transferów na ostatnią chwilę, tak? Że ci zawodnicy to nie był pierwszy wybór, tylko drugi wybór, że no na przykład Perisic, tak, no to jest tak naprawdę dobry znajomy tutaj trenera Niko Kowacza. No właśnie i to jest sytuacja, gdzie wiele osób mówi, że nie wypalił tak naprawdę transfer z innym tutaj zawodnikiem i Perisic przyszedł jakby tutaj w zastępstwo, tak, w tej sytuacji po prostu jakby podbramkowej rzeczywiście przyszedł do Bayernu Monachium. Mamy też Coutinho. Pytanie też takie, czy rzeczywiście Bayern Monachium był zainteresowany Coutinho, czy po prostu Coutinho właśnie miał zejść jakby z pensji, bo wiadomo, że Bayern przejmuje tą pensję. No i tutaj rzeczywiście Bayern go wziął, tak, bo był tak naprawdę dostępny na rynku, w, po prostu w, w polu zainteresowań Bayernu. No i też za te po prostu finanse, którymi Bayern jest w stanie dysponować. No przypomnę, on nie został kupiony, tak, tylko został wypożyczony. Później z opcją ewentualną wykupienia, tak? No ale to zobaczymy tak naprawdę, jak się sprawdzi tutaj w Bayernie Monachium. Także no, mocne tak naprawdę krytyczne słowa Roberta Lewandowskiego.
względem właśnie Bayernu Monachium, tak, że krytykuje praktycznie Bayern za opieszałość, to wszystko praktycznie trwa, tak, jeśli chodzi o pozyskanie tutaj piłkarza. No, Bayern na pewno mógł dokonać jeszcze tutaj wzmocnień, natomiast zobaczymy, jak ta drużyna będzie się prezentować w następnych meczach, tak? Jak na razie, no to tutaj mamy komplet punktów, czyli jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, czy po prostu w, praktycznie w lidze mecze zwycięskie. No, a Robert Lewandowski praktycznie tutaj drenuje swoje rekordy, tak, jeśli chodzi o gole, jeśli po prostu chodzi tutaj o Króla Strzelców, idzie praktycznie znów na Króla Strzelców. Także no, Robert Lewandowski potrzebuje też partnerów na boisku po to, żeby właśnie zdobywać gole, którzy będą dogrywać mu piłkę, żeby on mógł zdobyć gola ostatecznie i żeby tych goli było też wystarczająco na koniec sezonu. No a wiemy, że praktycznie odszedł Frank Ribery, odszedł Robben, więc tak naprawdę zapotrzebowanie jest na piłkarzy, którzy będą dogrywać piłkę do Roberta Lewandowskiego, tak, którzy będą dogrywać mu piłkę, żeby rzeczywiście on mógł po prostu e, tutaj być tym egzekutorem i ostatecznie wykonać ten strzał. No, ja mówiłem o tym, że były też słowa takie krytyczne ze strony tak naprawdę władz Bayernu, tak, które krytykowały Roberta, że powinien się on zająć praktycznie swoją pracą, tak, a nie zwracać uwagę, co ma robi, co mają robić władze Bayernu. Były takie właśnie słowa tutaj krytyczne ze strony właśnie osób zarządzających w Bayernie Monachium. No ale Robert Lewandowski i mówił to wprost w oczy praktycznie władzom Bayernu Monachium, no i też później mówił to praktycznie w rozmowach, w wywiadach z dziennikarzami, tak, na temat tego, co sądzi o sytuacji, o sytuacji właśnie w Bayernie Monachium, e, sytuacji związanej z transferami, tak, z transferami, pozyskaniem praktycznie nowych piłkarzy, którzy mają stanowić wzmocnienie praktycznie do tego Bayernu. No a wiadomo, że tutaj Niko Kovac po prostu chce, ostrzy sobie zęby na to, żeby zdobyć Ligę Mistrzów, tak? No, różne są opinie. Niektórzy uważają, że jest to realna szansa, że po prostu Bayern może zaatakować, może zdobyć Ligę Mistrzów. Niektórzy mówią, że nie, to jest niemożliwe. Ciężko jest mi tak naprawdę powiedzieć. Natomiast no, zobaczymy tak naprawdę, co przyniosą kolejne mecze, jak ta sytuacja się tutaj wyklaruje, tak? Czy rzeczywiście Bayern Monachium będzie zdobywcą Ligi Mistrzów, zajmie to pierwsze miejsce, czy też nie. Natomiast w lidze jak na razie dają sobie radę, bo w przypadku Borussii Dortmund to jednak ta Borussia gra zmiennie, raz dobrze, raz po prostu źle. Natomiast jeśli chodzi o Bayern Monachium, no to Bayern Monachium chociażby kupił Hernandeza, tak, za osiemdziesiąt milionów euro. To jest największy transfer, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Robert Lewandowski też mówił to o tym w jednym z wywiadów, że tak naprawdę, żeby pozyskać najlepszych zawodników, też trzeba po prostu płacić im wysokie pensje, tak, że to praktycznie idzie w parze. No i że e, tak naprawdę e, tutaj no, Bayern Monachium chcąc nie chcąc będzie musiał po prostu wyłożyć potężne pieniądze na zakup nowego zawodnika, tak, na nowego po prostu zawodnika i też odpowiedni kontrakt dla tego zawodnika, tak, no bo nie da się po taniości praktycznie budować drużyny, tak, na tutaj Bayern Monachium Była taka polityka dotychczas, że nie płacono za dużo za zawodnika, tak, no maksymalnie tam była kwota chyba około czterdziestu milionów euro. Teraz to się praktycznie zmieniło, tak? Teraz było to osiemdziesiąt milionów euro. No a tych transferów trzeba dokonywać kolejnych praktycznie, tak, bo inne kluby nie śpią w tym okienku transferowym. Real Madryt czy tutaj Barcelona. Przecież mieliśmy sytuację z Neymarem, gdzie Neymar praktycznie, no tam były tak zaawansowane rozmowy i z Barceloną, i praktycznie z Realem Madryt. Różne były opcje tego, żeby sprzedać Neymara. Ostatecznie został w P S G, tak? Ostatecznie on został w P S G, no a gdyby się tutaj dogadali, tak, pewnie na dobrą sprawę to jest decyzja szejków, tak, żeby Neymar ostatecznie został, natomiast rzeczywiście gdyby się tutaj dogadały strony, no to przecież Neymar już dawno mógłby zmienić barwy klubowe, tak, barwy klubowe. Także Robert Lewandowski krytykuje, tak, ale z drugiej strony tutaj Bayern Monachium zwycięża trzy do zera, tak, chociaż Crvena Zvezda to nie był jakiś wymagający przeciwnik, więc tutaj spokojnie po prostu Bayern Monachium pokonał tą drużynę, tak. Robert Lewandowski też się wpisał na listę strzelców, natomiast wiadomo, że tak naprawdę Robert chce grać w najlepszej drużynie, gdzie pozyskiwani są nowi zawodnicy, kolejni praktycznie piłkarze do tego teamu, tak, żeby po prostu walczyć o najwyższe cele, tak. Natomiast tutaj moim zdaniem to było takie łatanie tak naprawdę dziury w tym oknie transferowym, tak, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Pozyskiwanie piłkarzy, ale bardziej na zasadzie po prostu łatania dziury w tym oknie transferowym. Aha, jest pozycja, na którą musimy tutaj kupić piłkarza, tak na przykład Hernandez, bo mamy Boatenga, Mats Hummels po prostu odpadł, bo poszedł praktycznie do Borussii Dortmund, Boateng gra w kratkę, dlatego po prostu pozyskano Hernandeza, tak. Także po prostu Chorwata pozyskano, no bo to jest tak naprawdę Niko Kovac dobrze go znał, wyciągnął go praktycznie z Interu Mediolan, tak? Tutaj Coutinho także został po prostu pozyskany, bo Coutinho praktycznie i tak nie występował w Barcelonie, tak? Był takim wolnym praktycznie elektronem, więc żeby go zagospodarować, a jednocześnie Barcelona tutaj no, nie musi mu wypłacać pensji. Także tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Napiszcie w komentarzu, czy zgadzacie się z tą opinią na temat właśnie Bayernu Monachium, co mówi Robert Lewandowski, czy też nie, czy rzeczywiście tutaj, tutaj Robert słusznie krytykuje Bayern Monachium za opieszałość w tych transferach, tak, a może po prostu jest to taka strategia, tak, jeśli chodzi właśnie o Bayern Monachium, a na przykład w kolejnym okienku transferowym rzeczywiście uderzą, kupią szereg zawodników, szereg praktycznie piłkarzy i w istotny sposób tak naprawdę wzmocnią się, tak, jeśli chodzi o drużynę tutaj, tak, która rzeczywiście będą walczyć o najwyższe cele, o najwyższe praktycznie trofea. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Zobacz też inne filmiki na kanale. Napisz też w komentarzu, co na ten temat sądzisz, co sądzisz na temat sytuacji właśnie Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium. No wiemy teraz, że praktycznie Robert Lewandowski przedłużył kontrakt z Bayernem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, tak, tutaj pojawia się na przykład kolejny problem, bo nie ma w ogóle napastnika w Bayernie Monachium, tak? Jest tylko sam Robert Lewandowski, a co w przypadku, gdyby na przykład Robert Lewandowski wypadł, tak, zachorowałby albo miałby kontuzję?
Ja już nawet nie mówię o jakiejś poważniejszej kontuzji, tak, ale na przykład przeziębienie. No właśnie, e, także tutaj rzeczywiście po prostu jest tylko jeden praktycznie napastnik w Bayernie Monachium. Z jednej strony Bayern Monachium bardzo szybko przyzwyczaił się do dobrego, że Robert zawsze strzela bramki, ale z drugiej strony nie ma praktycznie piłkarzy niezastąpionych, tak? Robert Lewandowski może przecież w każdej chwili po prostu nie grać, tak? I dla Bayernu Monachium może być kontuzjowany. No, chociaż oni mają pomocników o charakterystyce takich tutaj snajperów, napastników, mogą schodzić jako napastnicy. Kingsley Coman też jest w bardzo dobrej tutaj w formie, tak? Kto wie, czy czasem gdyby na przykład Robert Lewandowski nie grał, to mógłby nas zastąpić go na dziewiątce Kingsley Coman. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba.